Jesteśmy akurat po takim nadzwyczajnym zebraniu z radnymi, które zorganizowaliśmy tutaj w sali Rajców w Kłodzku, a dotyczyło ono między innymi, a może powiem inaczej, przede wszystkim sklepów wielkopowierzchniowych i tego ogromnego problemu, który dotyka miasta w Polsce. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, mówię to w liczbie mnogiej, bo dotyka to nie tylko Kłodzka, ale wszystkie miasta w Polsce, szczególnie te nieduże miasta, które sobie z tymi sklepami wielkopowierzchniowymi radzą no, słabo. To znaczy nie wytrzymują, krótko mówiąc, konkurencji zagranicznego, ogromnego zagranicznego kapitału, który jest całej tej formacji, która jest ukonstytuowana i która w tych sklepach wielkopowierzchniowych działa, działa od lat. Oczywiście mówię tutaj, jeżeli chodzi o przestrzeń handlu.
Borykamy się w naszym mieście z ogromnym problemem polegającym na nazwę rzeczy po imieniu, na niszczeniu kłodzkiego, rodzimego, polskiego handlu. Sprzeciwiamy się temu i chcemy też być przykładem dla innych w innych miastach, żeby nie milczeli, nie poddawali się tak bez, bez protestów, bez, bez nacisków jakichkolwiek, bo tak się dzieje niestety. Z tego, co się obserwuje, że ten wielkopowierzchniowy handel obcy, z obcym kapitałem wypycha nas nie tylko z naszych sklepów, z naszych targowisk, ale też z naszego kraju. Bo ci wszyscy kupcy, którzy tracą pracę, no, gdzie ją znajdują w tak ogromnym bezrobociu, jakie w tej chwili jest w naszej ojczyźnie? Za granicą, no niestety za granicą. Znam wiele osób, które no niestety pozyskały jakieś środki na wyjazd i tam pracują w, w złych warunkach, niejednokrotnie opiekując się starszymi osobami. Są to osoby po studiach, są to osoby wykształcone. Sam kiedyś też byłem za granicą, wiem czym, czym jest praca za granicą. Czułem się tam po prostu nikim i to też jest motywacja dla mnie do tego, że podjęliśmy, zainicjowałem takie, jakby taki protest, sprzeciwienie się temu, co się złego dzieje nie tylko w Kłodzku, ale i w, nasze, w naszej ojczyźnie. Są miasta, a niedawno się dowiedziałem, bo nie, nie bywam we Wrocławiu od jakiegoś czasu, że ulica Świdnicka, która była kwitnącą we Wrocławiu, dziś jest pusta, tam lokale są puste. To samo się dzieje w naszym mieście. <clears throat> To jest przerażające. Obcy kapitał po prostu nas niszczy. Nie jesteśmy w stanie sprostać ani finansowo, ani logistycznie kapitałowi, który jest po prostu o, ogromny.
Handel tu prowadzę ponad dwadzieścia sześć lat i rzeczywiście poprzednio był handel racjonalny. Można było jakoś systematycznie do, y, handlować. Jak powstały sklepy wielopowierzchniowe, niestety nie daje się żyć. W tej drożyźnie, jaka jest w tej chwili, nie stać nawet i nie można zarobić, bo nic się nie handluje, żeby opłacić należny czynsz, czy gaz, czy energię i pozostałe, czy Z U S. W ubiegłym roku mi wyłączyli gaz. W tej chwili mam włączony gaz i przy temperaturze w nocy osiem, teraz dziesięć, bo inaczej nie da rady opłacić. Mimo tak, że to jest ulica prawie że główna, przedtem się przewijało bardzo dużo ludzi, a w tej chwili tu nie przychodzi nikt, bo sklepy wielopowierzchniowe nam wszystko zabrali. I z, z chwilą, kiedy powstały te sklepy wielopowierzchniowe, rzeczywiście handel został wstrzymany.
Doczekaliśmy się tego, że trzeba będzie likwidować wszystkie działalności, bo otwierają się markety, wchodzą na rynek z gorszą jakością towaru, z wyższymi cenami, tylko klienci nie zauważają, bo są teraz wygodni, mają dojazd do parkingów, do wszystkiego. No i jak tak będzie dalej, będziemy pozwalać na otwieranie tych marketów, to zostaniemy bez pracy całkowicie. Nie tworzą żadnych miejsc pracy, tylko likwidują. Zatrudniają z bezrobocia, z bezrobocia dostają pieniądze, urząd, ludzi wykorzystują za grosze, pracują za pięćset złotych, tam pracują w tych Carrefourach, tych Leclercach, bo mam tu parę znajomych, przychodzą i tak skarżą się, że z bezrobocia biorą dofinansowanie, a ludziom tylko grosze y, płacą. I tak dalej być nie może w mieście. dwadzieścia pięć tysięcy ludzi, żeby nie było żadnych miejsc pracy. Co drugi człowiek na bezrobociu jest. A burmistrze poprzychodzili z Wrocławia i sobie tylko y, miejsce pracy dla swoich po, porobili. I, i dalej robią, y, co sobie żawnie chcą. A tu wszystkie sklepy są y, wyzamykane i, i wszyscy są pozadłużani w bankach i, i bankrutują. Bankrutują normalnie żywcem, bo przecież ja nawet sam wystawiłem sklep do sprzedania, bo ja chcę się pozbyć, chcę wyjechać stąd, bo człowieku przecież tu masakra będzie niebawem. No. I, i co drugi sklep jest zamknięty albo do wydzierżawienia. A kto wydzierżawi? Za co? Co będzie sprzedawał? Pszczoły luzem? No to przecież co, co można sprzedawać już tu w tym Kłodzku, jak wszystko jest w jednej galerii i całe okolice jadą tam. Kiedyś sobota przyszła, było pełno ludzi przyjezdnych z wiosek, z jednej strony, z drugiej przyjeżdżali, a teraz człowieku nikt nie przyjeżdża. Nie ma nikogo, jedzie tam i koniec. Tu, tu w sobotę jest gorszy bezruch jak w poniedziałek. Przecież to jest masakra.
W tej chwili ceny są wysokie, a jak sklepy poupadają, to ceny w marketach jeszcze bardziej wzrosną, bo w ten czas będą mieli już satysfakcję tego, że nie mają konkurencji żadnej mniejszej przy sobie. W ogóle są wyższe ceny, tylko klienci nie zwracają uwagi na to, że, że jest coś innego.
To nawet jest taka sytuacja, że przez cały tydzień tu nikt nie wchodzi. To już nie mówiąc w przeciągu miesiąca, a jak się coś uhandluje w ciągu miesiąca, jak, jakąś rzecz się sprzeda, to mój Boże, to od razu idzie się i przelewa się wszystko na opłaty. Yy, dostaję rzeczywiście, yy, pomaga mi emerytura, która jak dwudziestego piątego pobieram, w banku od razu płacę wszystkie rachunki i mi braknie. A z czego żyć? Już nie ma. Sytuacja nawet jak tu dochodzą głosy, że pani, która rzeczywiście zaciągnęła kredyty i ma, liczyła, że w sklepie wszystko jakoś uhandluje i spłaci i spłaci wszystkie zobowiązania, niestety nie daje rady. Sprzedała samochód, wszystko i myśli o samobójstwie. No to jest tragedia, że świadomie człowiek to ogłasza nawet, że się nie daje rady to spłacić.
W ogóle to jakość towarów i ceny mamy pierwszej jakości, ceny są bardzo niskie, tylko klienci nie zwracają na to uwagi, bo do, zajadą do marketu i im się wydaje, że tam jeden dzień taka cena, a drugi dzień już jest wyższa o wiele, to w ten czas y, sugerują się tą ceną dnia poprzedniego i zajeżdżają. A pod y, marketami są y, parkingi, że samochody jest gdzie zatrzymać, a przy, przy normalnych ulicach nie ma żadnych parkingów i klienci, gdy zatrzymają się tam na sekundę, żeby kupić cokolwiek, to zaraz policja albo Straż Miejska podjeżdża, mandaty C R U i policja drugą sprawę. I wszyscy klienci się y, obawiają, nawet się nie zatrzymują już teraz, bo już y, co drugi klient po prostu wchodzi do sklepu, panie, nie mam gdzie samochodu postawić, ja bym tutaj codziennie przychodziła i tak, takie bez przerwy są aluzje do, do tego, że nie ma gdzie zatrzymać samochodu i w ogóle nic się nie robi dla tego, żeby to mogło normalnie funkcjonować. Te, te sklepy, sklepiki, tylko się robi wszystko, żeby je zlikwidować i to piorunowo.
Chodzi nam o przekonanie radnych Kłodzka w sprawach zmiany zagospodarowania przestrzennego. Chodzi nam o to, żeby zapis był jasny, jednoznaczny, a mianowicie o tym, żeby nie wpuszczać tutaj już jakby na nasz teren sklepów wielkopowierzchniowych. Jako miasto mamy największą ilość sklepów wielkopowierzchniowych w Polsce, jeżeli licząc powiedzmy sobie na jednego mie- mieszkańca. Ponad dwadzieścia sześć tysięcy jest tylko w samej Galerii Kłodzko.
Jakie miasto poniosło szkody, jeśli chodzi o zatrudnienie na skutek otwarcia już istniejących obecnie wielkopowierzchniowych tych sklepów?
Straty są bardzo duże. Ja powiem tylko krótko, że w ciągu ośmiu miesięcy w dwa tysiące dziewiątym roku, dwudziestego piątego marca ruszyła Galeria Twierdza. W przeciągu ośmiu miesięcy, to są dane G U S-u, w Kłodzku Zniknęło sześćset jeden podmiotów gospodarczych, czyli no, na, to się, to się zdarzyło na skalę niebywałą. To spowodowało oczywiście ogromne spustoszenie na rynku pracy, a mianowicie w tych firmach, y, niewielkich y, przedsiębiorstwach pracuje mniej więcej, tak to jest liczone y, statystycznie, trzy osoby, czyli trzech pracowników, czyli mamy tysiąc osiemset miejsc pracy, które zniknęły y, w ciągu ośmiu miesięcy. Oczywiście tutaj od, od władz miasta słyszymy, że, że ta twierdza zatrudnia w granicach sześciuset do ośmiuset pracowników. Bardziej bym się upierał przy tej dolnej liczbie, czyli sześciuset, czyli ponad tysiąc osób straciło w ciągu ośmiu miesięcy swoje stanowiska pracy w handlu i nie tylko w Kłodzku, w samym Kłodzku.
Przyszedł czas deklaracji, państwo przede wszystkim deklaracji y, oczekują. Natomiast y, pozwolę sobie y, dwa zdania. Ja sugerowałam panu burmistrzowi, że najprościej byłoby po prostu nie przedstawiać wniosku dotyczącego ulicy Śląskiej i w ogóle nie byłoby dylematu i zdenerwowania, dlatego że to, że społeczeństwo w takiej ilości jest tu z nami, to chwała temu społeczeństwu, bo równie dobrze to społeczeństwo mogło złożyć wniosek o odwołanie, refer- znaczy o odwołanie rady. Referendum. Wiecie państwo dobrze, że referendum teraz jest bardzo proste, bo to nie jest trzydzieści procent z, ze wszystkich uprawnionych do e, głosowania, tylko uczestniczących w ostatnich wyborach. I żeby odwołać radę czy odwołać burmistrza, to jest to dosyć prosty, naprawdę i nieskomplikowany zabieg. Macie tutaj pięćset podmiotów, to jest dla tych ludzi drobiazg, więc wielki szacunek dla nich, że są tutaj, bo oni państwa wybierali, są z wami i chcą dalej pracować. Stąd oprócz tej najważniejszej sprawy, bo ona będzie taką deklaracją Rady i burmistrza, tak? To znaczy, jeżeli Śląska zostanie uratowana, to czyli nie ma tematu, i to jest zielone światło, pokazujecie, pokazujemy wszyscy, że my, nam zależy na jednym, bo proszę państwa, rzeczywiście sytuacja jest o tyle skomplikowana, nie tylko Kłodzka i nie tylko powiatu kłodzkiego, że czas, żeby miejsce między koalicją a opozycją troszeczkę się rozmywało i żeby wszyscy pracowali dla dobra wspólnego. W związku z tym, proszę państwa, że ja jestem w swojej organizacji najwyższą władzą, póki co, na tym terenie. Rozmawiałam ze swoimi radnymi. Pan radny Wójcik też między wierszami powiedział tak naprawdę, co się wydarzy. W naszej organizacji jest tak, że są kwestie strategiczne. Nie, nie ma odstępu i trzeba się zachowywać zgodnie z zasadami tejże organizacji. Oprócz y, sprzeciwu prywatyzacji szpitala będziecie mieć w dwa tysiące trzynastym dwa do prywatyzacji w Polanicy i w Kłodzku, więc będziemy też dyskutować. Y, przy y, prawda, likwidacji szkół, jak również przy sklepach wielkopowierzchniowych moja organizacja ma jednoznaczne zdanie. Więc jeżeli ktokolwiek w tej organizacji jest, Nie może inaczej zagłosować. W związku z tym, proszę Państwa, Prawo i Sprawiedliwość będzie przeciwko planowi zagospodarowania przestrzennego, gdzie będzie wskazana ulica Śląska jako ta do handlu wielkopowierzchniowego.
Ja również osobiście prosiłem panią poseł Annę Zalewską o pomoc. No cóż, smutna refleksja, że no wewnątrz struktur są ludzie, którzy popierają tego typu działania, którzy no niestety nie przynoszą chluby, myślę, Prawu i Sprawiedliwości, ale to jest moja osobista opinia. Nie ukrywam jednak, że pod względem politycznym no to, co się stało w Prawie i Sprawiedliwości po wyborach parlamentarnych, a więc odejście pewnej grupy posłów, ma bardzo duży oddźwięk w terenie. To nie jest tak, że to jest kilkunastu posłów i to jest ich jakaś próba. Oni no niestety w terenie, a więc i tu na terenie Kłodzka działają i te ich działania często no, są w jakiś sposób sprzeczne z, z działaniami Prawa i Sprawiedliwości. No nie ukrywam, że taki problem jest, aczkolwiek głęboko nad tym boleję. Myślę, że w przyszłości no, uda się połączyć te dwie siły polityczne lub też wrócą członkowie Solidarnej Polski, czy ci, którzy deklarują przystąpienie, wrócą do Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast no, w dniu dzisiejszym te podziały jednak nakładają się i to było dzisiaj, no, dzisiaj widać na dzisiejszym spotkaniu. Członkowie, członkowie Rady Miejskiej Kłodzka, czy też wiceburmistrz, no w części, w, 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 pamiętam, stronę internetową deklarował przystąpienie do Solidarnej Polski. Widzę, że dalej deklaruje pozostanie w Prawie i Sprawiedliwości, więc no, jest tu jakaś niekonsekwencja. Rzutuje to fatalnie na obraz, no niestety, obraz prawicy w naszym regionie. No myślę, że przyszłość będzie lepsza. Staramy się, żeby w terenie zdobywać zaufanie, żeby występować w obronie interesów właśnie tych najsłabszych, tych, którzy tracą pracę, tych, którzy tracą szkoły, tych, którzy tracą przedszkola. No bo tylko w ten sposób zobligowani jesteśmy do działania jako, jako funkcjonariusze publiczni czy też radni. No i w ten sposób tą, tą, to zaufanie społeczeństwa możemy odzyskiwać. W tej chwili widać, widać wyraźnie, że od momentu rozpoczęcia działalności i sieci marketów w, w, w Kłodzku, no, szereg podmiotów prywatnych traci swoją płynność finansową. Tu przytaczałem na, na spotkaniu dane przedstawione przez przedsiębiorców, to jest około sześćset jeden podmiotów, które upadły w tym okresie przez kilka, w okresie kilku miesięcy na terenie miasta i, i ponad tysiąc, bodajże czterysta na terenie powiatu. Także no tutaj same wnioski się nasuwają. No, Markety owszem, no dają pewien komfort, dają pewne przyzwyczajenia, ale to jest tak, że no w pewnym momencie trzeba za to zapłacić. Te podatki od przedsiębiorstw, który, z których korzysta również samorząd miejski, są niewielkie, tym bardziej, że z sieci marketów często, no, często niestety wyprowadza się zyski poza granice naszego kraju, więc budżet ma z tego niewiele. Często korzystają one również z wakacji podatkowych, natomiast drobni przedsiębiorcy czy średni przedsiębiorcy, którzy powinni stanowić masę w współczesnej gospodarce i tworzyć tą główną siłę współczesnej gospodarki, no nie są w stanie konkurować na tych nierównych, na tych nierównych zasadach z wielkimi korporacjami ponadnarodowymi, które no, w takiej sytuacji wygrywają, niestety wygrywają.
Jestem członkiem PiSu i w pełni wykonuję założenia, które szefostwo PiSu przedstawiło i wierzę święcie, że radni tak będą głosować, że plan, który zakładał o budownictwo, może nie budownictwo, handel wielkowymiarowy, nie przejdzie ta uchwała. Natomiast nie chciałbym, aby w całym mieście wyeliminować całkowicie handel, do czego niektórzy zmierzają. Zgodnie z ustawą handel to jest do dwóch tysięcy metrów. Chcieliśmy ograniczyć nawet, żeby było mniej, a zgodność z ustawą liniami zabudowy w granicach czterystu do sześciuset metrów. Lecz też na to nie było przyzwolenia, dlatego też jestem za tym, aby pozostał plan tam bez zmiany, czyli teren budowlano pod względem tylko łącznie mieszkaniowym i przemysłowym.
Panie burmistrzu, pani poseł Anna Zalewska jest w tej kwestii innego zdania niż pan, czy tego samego?
Nie, wydaje mi się, że jesteśmy tego samego zdania. Po prostu tylko wyłącznie no, kupcy mówią o handlu wielkowymiarowym, ja mówię o innym gatunku handlu, że nie możemy całego miasta zablokować od handlu, od rozwoju handlu drobnego, miejscowego, rodzimego tutaj. Zgadzam się z tym, że mają rację o zamknięciu handlu wielkowymiarowego.
To chyba nawet nie jest spór, bo to jest próba rozmawiania na temat przyszłości określonej grupy kupców kłodzkich. Wszystko to wiąże się z, ze zbyt dużą ilością sklepów wielkopowierzchniowych w Kłodzku i ewentualnymi zamiarami umieszczenia w planie, zagosp- planie zagospodarowania przestrzennego takich zapisów, które umożliwiałyby utworzenie kolejnego supermarketu. I tak naprawdę dzisiaj jest, myślę, duża jasność, której nie było wcześniej. Większość Rady deklaruje, że jeżeli w planie zagospodarowania przestrzennego pojawi się taki zapis, to po prostu nad nim nie zagłosują. Kupcy organizują się w stowarzyszenie, które to stowarzyszenie będzie rozmawiało z władzami miasta, z Komisją Infrastruktury na temat strategii dotyczącej rozwoju Kłodzka i rozwoju handlu w Kłodzku.
Pani poseł, wyłączenie całkowicie jakiejś jednej z ulic z handlu, no to jest pogwałcenie praw innych osób, które chciałyby tam otworzyć powiedzmy na przykład kiosk albo sprzedawać wieprzowinę własną lub też otworzyć sklepik ekologiczny. No jak to pogodzić?
Bardzo prosto. Po pierwsze, nie w każdym punkcie miasta ma być zapisanych kilka funkcji. Miasto ma się rozwijać i ma mieć określony pomysł dla swoich obywateli. Więc pozbawienie jakiejś części funkcji handlowej nie jest dużym dyskomfortem w dwudziestotysięcznym mieście. My nie mówimy o Warszawie, o Wrocławiu. My mówimy o małym miasteczku, gdzie wszędzie jest blisko. To po pierwsze. Jeżeli zaś jakaś przestrzeń nie ma planu zagospodarowania przestrzennego, to są inne procedury związane z wydawaniem chociażby decyzji dotyczących określonych funkcji i zapotrzebowań mieszkańców. Więc to nie jest tak, że nie ma wyjścia i ustawodawca coś postanowił, a nie możemy się do tego w żaden sposób odnieść. Nie, po prostu w tym miejscu, o którym mówimy w Kłodzku, przy określonej ulicy chce, chcemy wyłączenia takiej funkcji handlowej.
Jeżeli taką uchwałę podejmiemy, uchwała nie mówi, czy to będzie z zewnątrz, czyli spoza granicy ktoś to będzie chciał budować, tylko w ogóle o takiej działalności. Nawet miejscowy, jeżeli ta uchwała w tym miejscu zablokuje, że nie ma handlu, nikt nawet z miejscowych nie będzie mógł otworzyć działalności handlowej lub usługowej o kierunku handlowym. Usługa też jest handlem.
Jeśli chodzi o to niezadowolenie społeczne ze strony kupców, przedsiębiorców, podzielam ich zaniepokojenie, bo wiem, że są właścicielami nieruchomości i tu naprawdę y, sytuacja, jaka się w Kłodzku wytworzyła, no, no może budzić po części ich, ich taki nie, nie, lekki niepokój. Ale jeśli chodzi o plany zagospodarowania przestrzennego do ulicy Śląskiej, są bardzo czytelne. Dla tego terenu nie jest przewidywany budowa obiektu wielkopowierzchniowego. Także dla tego terenu jest funkcja, funkcja usługowo-mieszkalna i nie ma marketu. Także tu kupcy, przedsiębiorcy mogą być spokojni. Uważam, że zaniepokojenie kupców, przedsiębiorców jest, można powiedzieć, na, na wyrost.
I jeszcze raz powtarzam, nie planuję dopuszczenia do rynku dużych, wielkopowierzchniowych sklepów. Nie będę miał wpływu na to, jeżeli ktoś kupi od prywatnych i tam będzie zapis w planie zagospodarowania przestrzennego a, y, dopuszczający. Ale chyba na tę chwilę takich zapisów w planie nie ma. Teraz jest piłka po stronie radnych, nie po mojej stronie. Ja nie mam prawa głosu na temat planu zagospodarowania.
Ale pan, panie burmistrzu, może przekonać radnych, poprosić o to, żeby nie głosowali za, tylko przeciwko.
Dobrze, będę przekonywał. Dobrze, będę, dobrze, będę przekonywał.
Obiecuję. To jest...
Burmistrz Bogusław Szpytma w pierwszej kadencji, kiedy obejmował urząd, ślubował na Biblię i takie obietnice składał kupcom, że nie będzie więcej hipermarketów.
Dotrzymuję.
No niestety, przykro mi, nie dotrzymuje, co widzimy tutaj u nas i miasto w tej chwili pustoszeje. Rynek, który mamy naprawdę piękny, zabytkowy, nie ma nikogo, ludzi, wszystko teraz niestety siedzi na galerii, co ubolewam, gdzie niedziela kiedyś nawet, jak można powiedzieć, za dawnych czasów była troszeczkę dniem świętym i tak powinno zostać, to dzisiaj niestety tam ludzie siedzą w tych hipermarketach i to jest bolesne.
Proszę Państwa, wracając do Śląskiej, ja nie będę umierał za to. Nie będę też naciskał radnych, żeby w którąś stronę, w którąkolwiek stronę głosowali. Dlaczego? Dlatego, że oni mają głosy z drugiej strony.
Nie pamiętam teraz daty, ale odbyło się takie spotkanie, w którym uczestniczył pan burmistrz Szpytma, również burmistrz Urbanowski, pani poseł Zaleska i nasze grono kupców. No i tam na tym spotkaniu jakby pan burmistrz <clears throat> przekazał, że nie będzie wpływał, nie będzie przekonywał radnych ani w jedną, ani w drugą stronę. Czyli no, stanowisko obojętne w sytuacji, kiedy deklaracje przedwyborcze były jednoznaczne. Jednoznaczne, a to takie, że jest absolutnie przeciwny obcemu kapitałowi, obcemu biznesowi. Z ust niektórych radnych, gdy zadaliśmy pytanie, a konkretnie ja dopytywałem, co pan burmistrz, jakie relacje, jak wypowiada się do was w tej sprawie, to nie będę wymieniał nazwisk tych radnych, ale wypowiedzieli się, że pan burmistrz przekonywał na przykład jednego z panów radnych, że to będzie dobre dla miasta, żeby głosować za marketami. No, no jestem wstrząśnięty po prostu tym, tymi wiadomościami. Jedna z radnych znowu wypowiedziała, że pan burmistrz wypowiedział się, że róbcie jak uważacie. No to, to jest sprzeczne z, z tym, co było deklarowane wcześniej.
Natomiast obiecuję, że nie będę naciskał w żadną ze stron. Państwa też rolą jest przekonać radnych. Macie Państwo do nich dostęp, są biura radnych.
Jestem mieszkańcem Kłodzka. Przysłuchiwałem się obradom. No, wnioski są takie, że mamy tutaj przedsiębiorczość lokalną, która walczy o przetrwanie, a przetrwanie to gwarantuje byt zarówno tym ludziom, jak i mieszkańcom. Z tego, co pamiętam, pan burmistrz deklarował przed, właśnie przed wyborami, że będzie wspierał tą lokalną przedsiębiorczość i tak jak można było słyszeć na tym zebraniu, wypowiadał się w sposób dość kategoryczny, mówił, że będzie nie dla obcego kapitału, nie dla hipermarketów. Co widzimy dzisiaj? No to każdy może zauważyć. No, rzeczywistość troszeczkę jest inna, te obietnice nie zostały dotrzymane. No wydaje mi się, że to jest jakiś sygnał dla ludzi, że no powinni coś z tym zrobić. Mamy człowieka, który nie dba o tą przedsiębiorczość lokalną, tym samym nie, nie dba o mieszkańców.
Ten temat jest dość obszerny i długi, można o nim mówić długo, no, ale spuentować można go bardzo krótko. No, jeżeli mamy ludzi, którzy żyją z targowiska, żyją z, z, z handlu tutaj lokalnych przedsiębiorców i te pieniążki krążą między nimi, prawda, no jest fajnie. Ktoś może powiedzieć, że no może miejsca pracy gdzieś uciekły przez to, że wybudowana została galeria, ale w galerii również są miejsca pracy. Wszystko się zgadza z tym, że obieg pieniądza, który był tutaj w tej lokalnej społeczności, nagle przestaje funkcjonować, pieniążki wypływają za granicę. I teraz trzeba by się zastanowić, czy lepiej jest, żeby lokalny przedsiębiorca miał pieniążki, zapłacił pracownikom, żeby był obieg tutaj, czy żeby te pieniążki trafiały za granicę. Bo teraz tak, kto utrzymuje miasto? My, mieszkańcy, lokalni przedsiębiorcy, ludzie, którzy pracują dla nich i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy tracimy te obroty, tracimy te dochody, z czego będziemy utrzymywać miasto, z czego będziemy utrzymywać radnych, z czego będziemy utrzymywać burmistrza? No dziwnym jest to, że nie ma burmistrza we własnej osobie, prawda? No bo to jest problem naglący, pilący. Są ludzie, są mieszkańcy, są kupcy. Gdzie jest w tym momencie reprezentant, że tak powiem, główny reprezentant? No jasne, jest pan wiceburmistrz. No z tym, że to jest takie troszeczkę lekceważenie mieszkańców, wyborców.
Może pan burmistrz nie wiedział.
No może pan burmistrz nie wiedział, no można się tak tłumaczyć, prawda? Ale jeżeli wiedział mieszkaniec, który nie dostaje pisma urzędowego, to zastanawiam się, jak pan burmistrz mógł nie wiedzieć. To znaczy powiem panu szczerze, że ja nie oczekuję od tych ludzi kompetencji, jestem święcie przekonany, że jest jej brak. Po prostu to widać, to widać. Trzeba po prostu się przyjrzeć. Ciężko się jest ludziom przyjrzeć, bo są zapędzeni w tym biegu lemingów, jest im się ciężko zatrzymać, a co dopiero zastanowić. Ale kiedy to zrobią, zobaczą, że tu nie ma kompetencji tak naprawdę. Będziemy ponosić koszty różnych odszkodowań. Gdzie w tym wszystkim jest władza? No, należy postawić takie pytanie.
Pani poseł Zalewska, której dziękujemy za, za przybycie tutaj, bardzo jasno określiła stanowisko radnych Prawa i Sprawiedliwości. Radni po, po takim no, nacisku ze strony pani, pani poseł zadeklarowali, że nie będą głosować za zmianą planu zagospodarowania przestrzennego, w której to zmianie mogłyby się pokazać takie jednostki handlowe jak sklepy wielkopowierzchniowe.
My po prostu rozmawiamy na różnych płaszczyznach ustawodawczej i samorządowej. W związku z tym tutaj ścieraliśmy się co do szczegółowych rozwiązań, bo deklaracja pana wiceburmistrza, jak ostatecznie radnych Prawa i Sprawiedliwości i moja była taka sama. Nie zaakceptujemy uchwały, w którym pojawi się Zapis mówiący o supermarkecie w, na ulicy Śląskiej. Mało tego, pojawiła się jeszcze ciekawsza koncepcja, że należy przeprowadzić inwentaryzację wszystkich planów zagospodarowania przestrzennego i sprawdzić, jak ów handel został rozplanowany w całym Kłodzku.